To ja, Opla siedem osiem. Myślę, że mnie pamiętacie. Tak, znowu gram w Blockstar Planet. Ja muszę sobie przypomnieć, jak to się grałem. To parę lat nie grałam, Chryste Panie. W ogóle ostatni raz, jak się zalogowałam, to muszę wam coś pokazać. Tutaj wszystko ładnie. Tu wszystko jest, to jest wszystko normalnie, ale muszę wam coś pokazać. Innego. Mm, ale ściana. O, proszę bardzo. Wszystko mi te chamy usunęli. Wiecie, fotek mi nie usunęli, fotki mam. Zwierzaki też. Kryształy też. Ale mi usunęli dzieła, rozumiecie? Wiedziałam, że zbuduję sobie muminka. Tak, takie jest moje stwierdzenie, jakby. Mówcie sobie co chcecie, ja buduję muminka. Dla mnie to jest... Czemu tutaj mi się wyświetlają takie muminki? Nie rozumiem. Osób tego mi brakowało. One miały takie łóżka. Dobra, mamy muminka, moi drodzy. Jak się nazywa twoja skórka? Muminek. Mamy muminka. To jest muminek. Proszę się po- zapoznać z muminkiem Stefanem. Muminek. Nie mam zielonego pojęcia, jak jest skonstruowany ten mumin, ale odkrywcą mogę zostać, aż się normalnie zapowietrzyłam i mogę zobaczyć, czy ktoś zbudował ładnego muminka. Nikt nie zbudował ładnego muminka, bo jest pierwszy ładny muminek. Ten jest trochę ładny, ale ten mój muminek jest najładniejszy. Wszyscy mają kłaniać się mojemu muminkowi. Dom. W ogóle domy się da budować? Ej, lol, moi widzowie. Aha, ja kiedyś nawet zbudowałam swój dom. Oj, ja cię tu da się kamerę oddalać. Jaka beka. Tak, chcę teraz edytować swój dom. Będę edytować dom na, na potrzeby odcinka. Jak? No ja chcę zaawansowany, oczywiście, że zaawansowany. Wszystko tutaj wyburzam. Bogatemu ktoś zabroni? Oczywiście, że nie. Zapis. To jest mój dom. To jest od dzisiaj mój dom. To jest mój dom. Nie wiem, co ja zrobiłam, ale to jest mój dom. Tutaj sobie swoim już żeśmy zrobili. Tutaj ktoś sobie dęsi, ktoś sobie dęsi. Fajnie dęsy. To się nazwał ośmiornicę chyba. Nie. Zakryję. Ja wam zakryję. Nie zobaczycie tego. <clears throat> Tutaj myślę, że już nie ma co za bardzo do roboty. Myślę, że już wszystko było. Tak, typowo wszystko. Dobra, ludziska moje kochane. Buziaki dla was, w ogóle bardzo lubiłam ten świat V I P. Cudowny. Dobra, ludziki, buziaki dla was. E, to byłam ja. Do widzenia, do zobaczenia. Bye.